Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałabym podziękować w imieniu prezesa Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Lubartowie za zaproszenie. Niestety pan Ryszard Trubalski nie mógł być obecny i dlatego pozwolę sobie przeczytać list, który przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiejszą uroczystość. Z okazji jubileuszu 30-lecia szkoły zarząd i słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Lubartowie gratulują licznych osiągnięć edukacyjno-wychowawczych, jakie na przestrzeni lat były udziałem zarówno uczniów, jak i nauczycieli. Najważniejszym celem wszystkich działań państwa zawsze była i jest troska o rozwój osobowości, zdolności i zainteresowań uczniów, wspieranie ich talentów i pasji. W tym szczególnym dniu panu dyrektorowi, gronu pedagogicznemu, pracownikom, uczniom oraz ich rodzicom, a także absolwentom pragniemy podziękować za pracę i zaangażowanie, które zaowocowały stworzeniem szkoły mogącej się szczycić wysokimi wynikami w nauce i wielkimi osiągnięciami wychowawczymi. Całej społeczności szkolnej życzymy wielu sukcesów w kolejnych dziesięcioleciach, dalszego rozwoju szkoły i znakomitych osiągnięć dydaktycznych. Ja tu jeszcze osobiście panu dyrektorowi mam nadzieję wyrazić takie życzenie, że mimo nawału obowiązków znajdzie pan czas i energię, żeby szkoła świetnie funkcjonowała, ale także już jako wielbiciel i fan teatru, żeby on dalej tak świetnie działał.